Witam was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Misiek Czecha. Ten film pojawi się akurat w piątek, bo dzisiaj mamy czwartek. Mam nadzieję, że się wam spodobały Bedwarsy. No, a więc, moi drodzy, teraz ocenię dwa kanały mojej koleżanki z Discorda, Kyoko i Lian Kafion. Jakoś dobrze powiedziałem, nie wiem. Moi drodzy, no bez przedłużania lecimy z tym. No a więc co tam od razu pewnie się <laughs> będzie rzucało w oczy, czyli według was to może będzie banner, ale mi się najbardziej w oczy rzuca awatar. Jeżeli chodzi o awatar, no to naprawdę w miarę fajny. Jeżeli go rysowałaś, to ocena naprawdę będzie wysoka. Czyli mam nadzieję, czyli 10 na 10 akurat. Napisz w komentarzach, czy rysowałaś go, nie wiem, na komputerze, na telefonie, na czym. Czy może, nie wiem, skąd ściągnęłaś, bo ja kurwa, no nie wiem, jak to zrobić. Kiaflu, weź mnie tego naucz. No. I druga teraz rzecz, no to to jest baner. Baner akurat jest... Według mnie baner jest naprawdę ładny, tylko że tam jest większość zasłoniętych rzeczy. I to jest trochę takie, no mech. Dlatego bym dał takie 9,5 na 10. 9,5 na 10, no bo nie ukrywajmy, trochę to jest zasłonięte i fajnie by było, jakby to było nie zasłonięte, bo ja prawdopodobnie to dlatego, że ja nagrywam na telefonie, a nie na komputerze. No, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek temu kanałowi, no i oczywiście mi. I moi drodzy, jak widać też akurat nie ma miniaturek, więc to jest jakiś mały błąd. Szczerze przyznam, że ocena spadnie. No, nie chcę wam tego pokazywać, bo mi się całe wtedy nagranie może spieprzyć, mogę, no. Ten film może nie wejść na YouTube, bo prawa autorskie, więc no niestety. Szczerze przyznam, animacje robi naprawdę fajne, więc jeśli ktoś chce patrzeć na czyjeś animacje, to serdecznie was zapraszam na ten kanał, bo to jest kanał z GH Live. I zaraz wejdziemy na jeszcze jeden jej kanał. No. Więc ocena wyjdzie taka 8 na 10. 8 na 10, niestety. 8 na 10. Chociaż i tak jest bardzo wysoka ocena, no. Więc ja robię cięcie i widzimy się na kolejnym jej kanale. I teraz jesteśmy na kolejnym jej kanale i od razu naprawdę to, co zobaczyłem, no to naprawdę to mi się w miarę spodobało. <clears throat> Kurde, głos mi się łamie. To mi się naprawdę spodobało. Ona ma naprawdę ładny ten kanał.
No nie ukrywajmy, że awatar, no kurwa, ocenię 9 na 10. Kurwa 9 na 10. Żeby nie było, że jestem zbyt miły. No. I moi drodzy, no baner, naprawdę baner wyszedł tobie. Voilissimo! Voilissimo! Guerto! Guerto! Guerto da signore! Więc <laughs> kurwa, nie wiem, co ja nawet powiedziałem, jestem taki porąbany. Dlatego, że się życie nie wyspałem, ale dobra, nieważne. I moi drodzy, ocenię baner, nie wiem, jej tak na 10 na 10, bo to jest naprawdę przepiękny baner. Szczerze przyznam, że ona to by mi mogła robić banery, kurwa. Ona to by mi mogła robić banery. No ale dobra. I moi drodzy, oceniam 10 na 10, ten baner jest zarąbisty. Lecz no niestety, tak jak na tamtym kanale, ona w ogóle nie ma miniaturek, więc naprawdę jakby mogła mnie poprosić, no to ja bym mógł jej robić jakieś tam miniaturki. Tylko by zależało od typu i jak. No. Animacje naprawdę robi też tutaj fajne, więc no, serdecznie naprawdę pozdrawiam Ciebie, wypromuję jakoś Ciebie, nie wiem, może moi widzowie mają jakieś takie miłe serduszko, wejdą na Twój kanał, dadzą Tobie subka, łapeczkę w górę, no i dzwoneczek, tak jak ja. Widzicie, kuwa? Widzicie? Musicie zrobić tak jak ja. Na moim kanale i na jej kanałach, no. Nie wejdę w tą animację, bo może mi ten film ściągnąć. Tak to jest, gdy mam już ponad 100 subskrypcji. Może mi taki film ściągnąć, więc no niestety. No, a więc moi drodzy, ten kanał no muszę naprawdę ocenić jako świetny, bo to jest idealny kanał według mnie. Taki kanał to już powinien mieć według mnie 1000 subskrypcji, nawet i więcej, bo ten kanał jest super. No, na animacjach można naprawdę się wybić, jak Zajcu 89, on ma tam ponad 2 miliony, 2,5 miliona, nie wiem. Już dawno nie oglądałem jego animacji z FNAFa. Kurde, no naprawdę kanał super, więc no ocena ogólna tego kanału wyjdzie tobie na pewno na dobre, czyli oceniam twój kanał, oczywiście ten drugi, Lian Kafion, na 10 na 10. Zarąbisty kanał. Dziękuję, że pozwoliłaś, żebym mógł ocenić twój kanał, jakoś ciebie wypromować. Mam nadzieję, że w ramach wdzięczności, nie wiem, zostawisz mi łapkę w górę pod tym filmem i jakoś mnie wypromujesz też. Ja nie wiem, kurwa, czy będziesz chciała, ale fajnie by było, jakbyś mogła. No, serdecznie ciebie pozdrawiam. No.
Pa, pa. Cześć.